Bardzo dobrze yy, się bawię, actually, teraz. Nie, civilian na Uberze! What? What? <laughs> Nie! De <laughs> Deuman ma gunboatsy! Yo!
Yo, let's fucking go!
Fuck yeah! O, zawsze to chciałem w T F dwójce. O, o, o! Wow.
To siema.
O, to ty?
Ja jestem za tobą.
Okej. Damn. Ale dobra, jest tak jakby scope na tej snajperce, co jest nice. Znaczy, na tym rewolwerze.
Mm.
O, to jest dziwne.
Nie, nie wiem, gdzie mam <laughs> iść, nie wiem, gdzie są wrogowie.
K- To jest taki Battle Royale pretty much, bym ci powiedział, wiesz? To jest hydro, nie? Ale całe hydro, nie tylko kawałki hydro.
Holy shit.
O, ale pięknie wyglądają klasy na innych kolorach, wow. Czy tylko mi się wydaje, że takie dziwne w ogóle widzieć tak klasy w innych kolorach niż czerwony i niebieski.
Jest dziwnie, jest dziwnie. Te gry granaty od demo żółte też takie, jak, o, co to jest?
No, no. Ej, ale net nie ma tylu graczy na serwerze i to już jest istny chaos. Ale nubie, o Jesus. Okej, jak na razie się zajebiście bawię. Na początek.
<laughs> I się mi patrzy.
O fuck.
O nie, działko! O fuck.
Uuu, ale ogień...
Kurde, ale dziwnie się patrzy na te zielone i żółte teamy.
e, No nie? Karst, to jest pretty much karst.
<laughs> Civilian w tym trybie chyba nic.
Co robi civilian? Eee, widzę, że ma custom animację, w sensie, że w, jak wybierasz klasę, nie? Niektóre postacie mają inne animacje niż w T F dwa actually.
No.
Czy tylko Scout? Tylko Scout. A, bo ma inną broń. Dobra, I see, I see. Civilian robi tutaj taką typową pozę, you know, I, I, I had to do it to him.
<laughs> Tak, dokładnie.
Okej. O, śpi. Ty, tutaj śpiech normalnie ten, trickstaba na gościu zrobił. Wydaje mi się, że to będzie bardzo dziwne uczucie widzieć tutaj dobrych graczy z T F dwa. Takich bardzo, wiesz, wyskilowanych, right?
Mm.
O, o shit. O, cześć. Jestem za tobą. O, o.
Bunk! <laughs>
Ja tam widzę czasami tych graczy w zielonym kolorze, nie? I ja czasami jestem confused.
Ja też tak nie, nie strzelam do nich.
No, no.
A tak się dziwnie, strasznie dziwnie się patrzy też na ten, o Jezus, żółty random chytyk.
<laughs> Zabiłem się.
Eee, nie widzę siebie na...
O, ej, ale to R P G mi się bardzo podoba. Chciałbym naprawdę zobaczyć tą włócznię rakiet w normalnym T F dwa. Bo wydaje mi się, że jest zbalansowana, że tak wolno leci ta, leci ta rakieta, nie?
Ja.
Tak by bardzo karze enemy za to, że wiesz, stoją w miejscu albo w choke poincie.
Mhm.
Ty, wiesz co? Wszystkie efekty są ten, ulepszone w tej, w tym modzie.
No, widzę.
<laughs>
I ile civilian ma zdrowia? Holy shit.
Ho, holy fuck.
T R P G though! Jestem... Zaraz godlike będę miał. What the fuck?
<laughs>
<laughs> Shit, zginąłem. O Boże, ale to tak bardzo utrudnia ten, szpiegowi, bym powiedział, ten, przebieranie się. W ogóle rola szpiega to jest strasznie trudna, pomyśl sobie teraz.
A co, jak czym się różni?
Masz cztery teamy. O.
Aha, no to ta. Jestem żółty teraz.
O, jestem zielony.
A ty jesteś zielony. Okej, let's fucking go.
To jest naprawdę karst.
<laughs> Tak.
Wow. A to jest zielono. Ja się czuję jakby... Wiesz, jak na Photoshopie weź, we, weźmiesz sobie jakiś obrazek i nagle zmienisz sobie po prostu jakiś konkretny kolor zamienisz, nie?
Mhm.
I po prostu to takie uczucie mam jakbym, wiesz...
Ale jak żółty szpieg dziwnie wygląda. On by, Dedas wygląda, jakby był w czaraty ukryty.
Wiesz, jak dziwnie wygląda w zielonym teamie? To jest chaos.
<laughs> Wydostaje się.
To jest istny chaos.
No.
Kurde, ja zawsze na Heavym grałem z tym, e, z Tomisławem, wiesz? I mi się tak dziwnie gra e, minigunem.
Mm.
O, ale cisnę enemy, o! Jedziemy ich! Ten minigun mi...
Dynamit jest całkiem zajebisty na działka.
<laughs> Yeah. Ale minigun mi cały ekran zajmuje i nic nie widzę. Wow, zginąłem. Jakie mam K D? A, not bad. dwadzieścia siedem killi, dwanaście śmierci. Jak na mod, w który nigdy nie grałem, chyba nie jest tak tragicznie. Ale okej, Heavym się miło gra. Czy w twoim teamie jest chociaż jeden heavy?
No.
Czuję się, jakbym był jedynym heavym tutaj w tym, e, na tym serwerze.
Lol.
O, ale to takie satisfying jest wszystko. Nie wiem, czy mi się tylko wydaje tak, czy...
Na pewno efekty są lepsze i to widać.
O, jest znacznie lepsze. Bardzo ładne są.
Ile ten heavy miał H P? What the fuck?
To ja, ho, ho.
To ty jesteś?
<laughs>
<laughs> To tak to ty byłeś. <laughs> Ci trzysta H P ściągłem.
yy, ja gram sobie tym heavym, nie? I ja się czuję, jakbym strasznie dużo tankował damage'a, także cały team we mnie strzela, jakbym nie tracił H P w ogóle.
No?
Bardzo dobrze yy, się bawię, actually, teraz. Nie, civilian na Uberze! What? What? <laughs> Nie! Fuck! Zniszczył mnie!
Bruch.
<gasps> To było straszne! O, idę przebrać majty.
<laughs>
To jest gorsze niż granie na Slender Fortress w T F dwa. Taki cywilian na ciebie po prostu biegnie z tą parasolką i nic nie możesz zrobić.
Ja, czaję.
Ja tutaj gram, ja dosłownie mam orgazmy w tej chwili. Czuję się jak pierwszy raz, jak grałem w T F dwa.
Ale, ale wiesz, jaki mam problem?
Naprawdę.
Nie mogę, nie mogę się skapnąć, nie mogę zau- nie mogę się skapnąć, jaki jest średni poziom skilla gracza, z którym walczę po jego kosmetykach.
Hmm? Why do they call me a good demo man? Okej, zniszczyłem działko. Puszuję ich... O, puszuję twój <laughs> punkt. Fuck yeah.
Nie, tutaj dosłownie widzę civilian mainów biegających. <laughs> Au.
Uj, jak kogoś stabnąłem nożem od spaja, to teraz mam zakrwawione.
Uuu. Ale bardzo mnie cieszy to całe zainteresowanie w ogóle polskiej społeczności tym modem, bo wiesz, jak dużo osób mi sugerowało, żebym w to zagrał? Jesus.
Hmm.
Ludzie mi dosłownie tym spamili pod filmami. Nie zdziwię... Nie, ała, ujebałem się w język. O! O! Krwawie! U! Jak już mówiłem, nie dziwię się, że ludzie chcieli, żebym w to zagrał.
Nie, ale serio, bo ja byłem tym bardzo zainteresowany i te zmiany serio są no co najmniej ciekawe, co najmniej bardzo ciekawe.
Tak, tak. Ja już widzę, jak powiedzmy T F dwa ci się znudzi, po prostu skoczy sobie tutaj sobie popykać.
Yeah.
Zauważyłem, że nikt nie gra z zwykłym snajperem, tylko wszyscy grają z tym rewolwerem teraz na snajperze.
<laughs>
Lol. Nie dziwię się. Tak samo jak w T F dwa masz jakiś update dotyczący się jakiejś klasy, nie nagle wszyscy grają tą klasą.
Yeah. To jest Dixon Spawn. I to jest Team Fortress.
Yeah. Tak, taki powinien być Team Fortress, no. O, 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 idziemy. O!
Fuck.
Fuck yeah, ale wchodzą mi pipy ładnie.
<laughs> Me, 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 me.
<laughs> Rozwaliłem go. O! O! Powinienem grać competitive, kurde, Demomanem teraz. O, ale cisnę. Powinienem grać, kurde, w premię. O! Ty! Yo! Tu są te! Wie, wiesz, jak T F dwa miał kartę animację, powiedzmy, śmierci po spłonięciu, co nie? To właśnie mój Demoman miał tą animację, jak płonie.
Uuu, okej, okej.
Jak umiera, nie? To jest piękne. O! Mamy tu parę dobrych graczy. O, śpi. Okej. Do widzenia. Dlaczego nazywają mnie dobrym demomanem?
<laughs>
Gdybym nie był dobrym demomanem, nie byłoby mnie tutaj, nie rozmawiałbym z wami. Zróbmy to! <laughs> Bardzo mi się podobają te animacje, znaczy efekty wybuchów, te partikle. Takie bardziej są cartoony.
Bardzo ogółem mi się te efekty bardzo fajnie, znaczy bardzo fajnie wyglądają moim zdaniem.
Zgadzam się.
Oh, hello.
Hello there. Widzę, że pyrą Team Fortress dwa idziesz?
<laughs> Oczywiście.
O, o, o! Uff, heavy, nie, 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 nie.
Uh!
Dajesz go, dajesz go, jest lit. Fuck yeah, dobrze. O, jak trzymasz ten dynamit, to dalej rzucasz, okej. Fuck yeah.
<laughs> To jest coś. <laughs>
Jak wygląda mapa?
Jak tar, tur, turbine, tylko że na każdej ścianie jest wejście do takiej bazy.
O Jezu.
<laughs>
Zobaczmy to. No, o. O mój Boże. What the fuck. Okej, zabiłem skauta <laughs> randomowo strzelając. Ja robiłem, ja speczekowałem naszego medyka, a nie zabiłem skauta, który go gonił. No chodź tu, no chodź tu. Mój tracing, <laughs> nie pokonasz mojego tracinga. O, walka na naile, co? Nie, to nie fair.
Oh shit, to było szybkie.
Okej.
Holy shit.
No, bardzo.
What the fuck?
To jest piękne, jak trzy teamy biegają ten.
Nie, to jest speedrun jakby.
<laughs> Spawn campuje enemy team. <laughs> O, przyszli team enemy. Nie!
Bardzo nie lubię tego, że nie mogę tak ten...
O, o, mam teczkę! Let's fucking go! Mam medyka i ciśniemy. O nie, nie, nie. Zostaw ty go. Zost what, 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 what the fuck?
Oh, fuck.
Co on robi? Przechytrzył mnie! To jest skomplikowany jest ten tryb teraz na cztery teamy. Bo ty możesz ukraść komuś teczkę, nie? Jak się inny enemy cię zabije i zwinie ci tą teczkę.
Yep.
Like Jesus. To zupełnie zmienia ten tryb. Nie mogę za się przyzwyczaić, że widzę po kilka teamów do. To jest niemożliwe do przyzwyczajenia się.
I dalej, dalej to jest takie dezorientujące. Tak widzę, widzę zielonego albo żółtego i myślę, co mam robić.
No właśnie. Bo jak widzisz inny team niż ty, w którym ty jesteś, takie... Huh. O! Face stab! Arena Flask? Nie chcę grać na arenie.
Ja chcę zobaczyć.
Chcesz?
Nie ciekawi, co być.
Okej. Okay. Arena, I guess. Let's go. Na cztery teamy arena, dopiero sobie to... Dopiero mi to do głowy wpadło. Co, co to ma być?
Yeah, let's fucking go.
Oj, oj, to jest ciężkie, okej. O, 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 witam. <laughs> Do widzenia. Okej, chodź Engu, umrzyj proszę. Okej. Tak też można. Zrobimy do tego snajpera, co sobie tu biega. Okej, jest martwy, pięknie, pięknie. O, dajesz go, jest! O, pięknie, świetnie, G G. Easy. Oj, tak, tak, medyczyk plus jeden.
<laughs>
Brrrr, nie!
Doktor Robotnik.
O nie, mam tylko dwóch graczy, jestem lit as fuck. Nie mam medyka już, okej. Nie mam ammo. Nie! <laughs> Okej, umarnęłem. To było nice.
Rip.
Ale wiesz co? Ten tryb naprawia całą arenę moim zdaniem. Bo pamiętasz, jak była arena na dwa teamy w T F dwa, nie?
Mhm.
Problem był w tym, że nie chciało się tam grać, bo czekanie jest, right? Aż się skończy.
Mhm.
I było długie strasznie, ale tu się szybko wszystko dzieje.
Ale de facto też mi się wydaje trochę niezbalansowane.
Znaczy na pewno nie jest zbalansowane, ale... Dobre jest to, że nie trzeba czekać dużo na respawn.
O Jezu, widzisz, niektórzy ludzie, jakie mają okropny F O V na broni?
A i- ja widzę ich F O V?
Tak, w te...
Jo, holy shit.
Nawet w T F dwa można widzieć F O V innych graczy.
Serio? Nie wiedziałem. Lol.
Moim zdaniem jest bardzo fajne. Z jednej strony, bo z drugiej... Jak nagle obserwujesz gracza, który ma wyrzutnię rakiet przy mordzie, to...
<laughs> Może specjalnie, żebyś nie mógł kurde stream snajpować.
<laughs> Dlatego nie gram teraz klasami takimi, wiesz, jak Sniper czy Scout.
Umarłem.
Bo one bardzo odpowiadają na, wiesz, takie... O! Kryty jest!
Ale Skautem, Skautem też jest bardzo łatwo umrzeć tutaj.
O! Let's fucking go! Yeah! Rozwaliłem cały blue team! O nie.
O, za tobą! Jo.
O! O!
O nie, wyjdzie. O, też dwa.
<laughs> Clutch or kick.
<laughs> To Counter Strike.
A oni też nie mają medyka, może ich po prostu zaspamić na śmierć w sumie, wiesz? Nie! <laughs> M G, tutaj mamy Spire.
<laughs> To jeden kontra cztery.
E, co sądzisz o tym modzie?
Powiem tak. Wiele rzeczy mi się bardzo podoba. E, tak jak mówiłem, z czystego poliszu jest bardzo dobrze zrobiony. E, ale moim zdaniem zdecydowanie te tryby cztery z tymi czterema teamami nie są aktualnie zbalansowane.
Hmm. Oj, absolutnie nie są zbalansowane. I szczerze mówiąc, no...
No.
E, netę graliśmy sobie tam na opór, nie? Tu końcówkę graliśmy, ale chwilę tam pograliśmy. To już bardziej się czuję jak T F dwa, ale wciąż widać, że te stare bronie, które są były wycięte z gry i te, które dodali tutaj, no nie są aż tak dobrze zbalansowane.
Mhm.
No, widać to gołym okiem tak jakby.
Moim zdaniem właśnie z tymi broniami to szczerze właśnie nie wiem. Nie, niektórych nie używałem na tyle, żeby sobie wyrobić jakąś opinię. A nie wydaje mi się, żeby była specjalnie jakaś broń, której ja bym sądził, żeby była zła, szczerze, z tych, co ja korzystałem.
Mm. Yeah, yeah, yeah. Też tak uważam.
Na pewno jedyny problem, jaki ja mam, to właśnie ten tryb z tymi teamami, ale no, taka prawda jest taka, że mi się wydaje, że to byłoby ciężko w ogóle zbalansować.
Jeśli o tym pomyślisz, no to idzie tą drogą taką T F dwa dwójki jako casualną grę. Bo T F dwa próbowało iść w competitive trochę, nie? Przez to ten balancing był bardzo ważny w grze.
Mhm.
A tutaj to jest po prostu, żeby tak się wychi- zchillować, nie? Nie, nie wydaje mi się, że to do końca ma być też zbalansowane w stu procentach, right?
No, no tak, prawda.
Ten mod.
No tak, prawda, prawda.
Yeah. Bardzo mi się podoba jak na razie i podobają mi się te wszystkie, no wiesz, jak mówiłem, efekty, te animacje, e, lightning, sam, samo oświetlenie w tej grze bardzo piękne jest moim zdaniem.
Mhm.
Ten, te bardziej stylistyczne, te takie no...
Mhm.
Widać, że to jest te, tak, jak bardzo inspirowali się tą betą z T F dwa, right?
Tak, widać to.
Yeah, yeah. Moim zdaniem dziesięć na dziesięć mod. Zagrałbym jeszcze raz.
<laughs>